Witajcie w kolejnym odcinku, w którym omówimy sobie kwitnącą rabatę przed domem, znajdującą się w słońcu. Rabata przed domem w słońcu ma duże szanse stać się dumą ogrodu, pod warunkiem, że jest umiejętnie zaprojektowana. Trzymając się kilku prostych zasad, możecie stworzyć ją samodzielnie. Rabata przed domem powinna stanowić dumę ogrodu. Jeżeli wasz przedogródek jest skąpany w słońcu, macie szczęście. Większość roślin najobficiej kwitnie na słonecznych stanowiskach. Jasne, wiele zależy również od nawożenia i podlewania, niemniej światło to podstawowy warunek. Jeśli znajduje się w słońcu, to często najbardziej kolorowa część ogrodu. Cała sztuka polega na tym, by tęcza kwiatów utrzymywała się przez cały sezon, a nie tylko przez kilka tygodni w roku. Teoretycznie jest na to prosty sposób. Rośliny posadzone na rabacie powinny różnić się terminami kwitnienia. Warto szukać gatunków i odmian, które tworzą kwiaty przez wiele tygodni, bez przerwy bądź powtarzają kwitnienie. Rabata przed domem w słońcu, którą przedstawię Wam w tym filmie, to przykład dobrze przemyślanego projektu, który doskonale pasuje do ogrodów wiejskich oraz romantycznych. Wraz z modą na nowoczesny styl miejski, przedogródki zostały opanowane przez tuje i inne iglaki, urozmaicane zimozielonymi krzewami liściastymi oraz trawami ozdobnymi. Tego typu aranżacje są atrakcyjne cały rok i łatwe w pielęgnacji. Jednak pod względem bogactwa kolorystyki nie mogą konkurować z tradycyjnymi rabatami kwiatowymi. Poza tym bez kwiatów nie ma co liczyć na odwiedziny pszczół, trzmieli i motyli. Dlatego jeśli chcecie, by rabata przed waszym domem tętniła życiem, postawcie na kwiaty. Rabata, którą widzicie, przez większość dnia znajduje się w pełnym słońcu. Ma kształt prostokąta i ciągnie się wzdłuż nawierzchni z kostki brukowej, którą wyłożono fragment posesji między bramą ogrodu a drzwiami domu. Jest to rabata mieszana. Dominują kwitnące byliny, ale nie brak też roślin jednorocznych oraz krzewów. Na zdjęciach robionych w pełni lata, na przełomie lipca i sierpnia, widać istną ferię barw. Przez cały lipiec numer 7 liliowiec Jan Paweł codziennie rozwija nowe, ciemnoczerwone kielichy. Numer 1 liatra kłosowa kwitnie od lipca do września, podobnie jak numer 14 tawułka Arendsa, 16 pysznogłówka Bimery oraz 17 jeżówka purpurowa Magnus. Numer 2 rudbekia mieszańcowa i 15 rudbekia błyskotliwa Goldsturm rozpoczynają kwitnienie z początkiem sierpnia. A numer 9 zawilec japoński 2-3 tygodnie po nich razem kwitną do października, a czasem jeszcze dłużej. Wśród bylin na tej rabacie rekordzistą jest numer 8, czyli słoneczniczek szorstki, który kwitnie od lipca aż do pierwszych przymrozków.
Numer 4, czyściec wełnisty, w czerwcu i lipcu tworzy wyprostowane kwiatostany, ale i tak jego największą ozdobą są aksamitne owłosione popielate liście, które zachowują atrakcyjność cały rok. Dekoracyjne półzimozielone liście są dumą numeru 5, żurawki Coral Forest oraz 18, żurawki Carnival Burgundy Blast, które latem wypuszczają delikatne wiechy drobnych, czerwonych dzwoneczków. Późną wiosną numer 21, dąbrówka rozłogowa, nie może się opędzić od pszczół i trzmieli, a przez resztę sezonu zwraca uwagę limonkowym ulistnieniem, utrzymującym się częściowo również zimą. Na przełomie wiosny i lata, od maja do lipca, można podziwiać kwiaty numeru 3 orlika pospolitego, czyli dzwoneczki wyposażone w charakterystyczne ostrogi. Rabata gości dwie rośliny jednoroczne. Numer 10, kosmos podwójnie pierzasty, który kwitnie od lipca aż do przymrozków, oraz numer 11, czarnuszkę damasceńską, która w lipcu i sierpniu rozwija błękitne, białe, różowe lub niebiesko-fioletowe kwiaty, które stopniowo zmieniają się w dekoracyjne torebki nasienne. Znalazło się też miejsce dla krzewów. Numer 12, hortensja ogrodowa, to dość nieoczekiwany widok na słonecznym stanowisku. Ten gatunek z reguły najlepiej czuje się w półcieniu, jednak regularnie nawadniany toleruje nasłonecznienie. To samo dotyczy numeru 13, czyli bukszpanu wiecznie zielonego, który co prawda posiada jedynie niepozorne kwiatki bez wartości dekoracyjnej, za to zgodnie z nazwą jest wiecznie zielony. Jeśli obawiacie się niechcianej wizyty ćmy bukszpanowej, to mogę poprawić Wam humor. Obecnie istnieją już preparaty skutecznie zwalczające tego szkodnika. Rabata przed domem w słońcu to wymarzone miejsce dla róż rabatowych. Tutaj w odmianach 19 Knockout oraz 20 Schneewittchen. Jeżeli przeanalizujecie terminy kwitnienia wszystkich wymienionych roślin, przekonacie się, że rabata przed domem tętni kolorem od późnej wiosny do przymrozków. Poza tym dzięki gatunkom o zimozielonym i półzimozielonym ulistnieniu jest na czym zawiesić oko również po sezonie. Aby wykorzystać pełnię możliwości, jakie daje rabata przed domem, aż się prosi o uzupełnienie kompozycji o wczesnowiosenne kwiaty cebulowe i bulwiaste, takie jak krokusy, tulipany, narcyzy oraz szafirki. A więc podsumowując, rabata przed domem w słońcu to pole do popisu dla każdego ogrodnika. Umiejętnie łącząc kwitnące krzewy, byliny i rośliny jednoroczne, zmienicie ją w żywe arcydzieło, które zmienia się zależnie od pory roku, ale zawsze pozostaje piękne. Ja jak zawsze bardzo dziękuję Wam za oglądanie, mam nadzieję, że film Wam się podobał i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Cześć!